Drugą planszą jest Świat Odbić, w który właśnie teraz zagramy. Ciekawą budowę ma ta runda. Ma kilka takich pięter jakby, po których trzeba się w dobry sposób przemieszczać, tym bardziej, że jest na czas. Na razie pozostaje iść w prawo, nic więcej. Ach, ale nas zranił ten jeż. To może się tym ulem jeszcze zajmiemy. No i uwaga, teraz dosyć trudna sprawa. Zwykłą trąbką całą zawartość ula rozwalić. No ale się opłaca, bo spore punkty są z ula, szczególnie żółtego. Więc może teraz na razie idźmy cały dalej w prawo. Zbijając wszystkich przeciwników po drodze oraz zbierając bonusy oczywiście. I mamy lepszą wersję jajka oraz zegar. Znów pusta skrzynka. Jabłka w tej rundzie z pęczka nie gniją, więc to jest oczywiście dużym plusem. Można je zbierać po dowolnym czasie. No, ten ul także udało się rozwalić. To może jeszcze tędy się przejdziemy. Chociaż tu chyba, no właściwie ten pęczek jest do wzięcia. I jeż do zbicia. Sięgnie ta trąbka? No. No nie sięgnie. A więc możemy jeszcze wchodząc tędy zbić tego jeża, ale w sumie to już nie było opłacalne. Ale okej. Dobra, idziemy w prawo. Może najpierw dołem. Nie.
No i świnkę trzeba szybko zbić, zanim się odwróci, bo inaczej może być niebezpiecznie. Udało się. Widzimy dosyć sporo zegarów w tej chwili na tle gry. Ta świnia może od własnej broni niech się załatwi. A po zegary oczywiście, wchodząc tu wyżej, zaraz się przejdziemy. I świnia właśnie w ten sposób się załatwiła. O, ta sobie spadła z góry. To w tej chwili ją załatwimy, czemu nie? I teraz wchodzimy tak jakby poziom wyżej. To jest tak, że trzeba iść lewo, prawo, lewo, prawo, aby coś zdziałać. To jabłko niech leży, to tylko kilka punktów, a znacząco by się droga wydłużyła. A zresztą i tak zaraz je będziemy mogli wziąć. I teraz może skoczmy po te dwa zegarki, bo się opłaca. Obydwa wzięte, znakomicie. No, to jabłko akurat możemy teraz wziąć, bo nie zgnije. Zając sobie skoczył do nas, widząc nas. Już po nim. To teraz po pójściu w prawo, zaraz trzeba będzie zrobić nawrót w lewo. Właśnie tu. I kolejny poziom wyżej jesteśmy. Piórka niech leży, nie potrzebujemy akurat. I zbliżyliśmy się do miejsca, gdzie jest mnóstwo zielonych przeciwników, zająców oraz żab. No to powolnie trzeba ich załatwić. Ul może też, czemu nie? Chociaż ten jest niełatwy, ze względu na położenie. Jak tu to najlepiej zrobić?
Udało się jakimś cudem bez straty życia. Na chwilkę się tu wracając. I ponownie idąc do przodu po załatwieniu ula. I jesteśmy już tutaj. Chociaż jeszcze raz będziemy musieli tą trasę pokonywać, ze względu na opłacalną rzecz chyba do wzięcia, o ile dobrze pamiętam. Tego piórka była ciężko minąć, więc nie ma co się męczyć. To może po kolei. Najpierw zajmijmy się tu wszystkim po prawo. Jak to wygląda? Tak, najpierw trzeba zdjąć ten ul. Chyba stąd sięga trąbka. Świetnie, sięga. Więc tak się właśnie z nim rozprawimy. No i teraz cała gromada. I to już za nami. To skoro tu jeszcze mamy drogę, to zajmijmy się tym niełatwym ulem, ale i tak będziemy musieli w tej chwili już spaść, więc jeszcze ptak nam nie ułatwia zadania, więc warto zniszczyć ten ul. Niech za nami podążą te pszczoły, by je załatwić. I możemy ruszać ponownie jeszcze raz na górę. Idąc w lewo, a następnie wracając się w prawo. Ciekawej budowy plansza. Nieźle to jest wymyślone, naprawdę. Następne plansze w epizodzie również są bardzo rozbudowane i ciekawe, więc już wkrótce. Również w nich zagościmy, przechodząc je. No to teraz tutaj jeszcze wyżej wejdziemy, bo chyba nic innego nie pozostało. Dokładnie. Więc zaczekajmy, aż ten ptak będzie po naszej lewej stronie, abyśmy mogli po platformach wbijać do góry. Okej, a nie jest to takie proste. Chyba się uda.
To jeszcze tego ptaka może jajkiem stąd się pozbędziemy. Wcześniej raniąc już kurę. No, straciliśmy życie, trudno, trudno. Ptaszek z góry jeszcze zdążył pierdyknąć w nas. Ale to nic, bo najważniejsze, że ukończyliśmy planszę. Aż 3 dobre opinie. Świetnie, a więc przejdźmy do mapy. Świat odbić ukończony, a więc teraz świat kluczy. Dość długa plansza, zawierająca dość sporo kluczy do zebrania. A więc właściwie do usłyszenia w następnym let's playu w tej planszy.